Witam w kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o cykl niedrogie perełki zapachowe. Są to zapachy, które kosztują grosze, a nie czuć w nich żadnej taniości, wręcz potrafią wybrzmiewać bardzo szlachetnie i yy, powiedzmy bardziej nam się kojarzy z jakimiś zapachami, no przynajmniej mainstreamowymi albo wręcz niszowymi. Takie też były przypadki, chociażby niedroga perełka w stylu Byredo Bal d'Afrique o równie fenomenalnych parametrach, jakości, wydźwięku i tak dalej. Powiem tak, perełka, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć, jest to kolejna perełka z marki Jenny Glow. Ja mam jednego ulubieńca z marki Jenny Glow. Zapach dla mnie doskonały, nic bym w nim nie zmieniła. Ten zapach nie jest dla mnie aż taką perełką, pod takim kątem, że to nie jest aż tak mój zapach po prostu, ale zapach jest niewątpliwie bardzo dobry, nie czuć w nim żadnej taniości, ma fenomenalne parametry, ogromną trwałość i to jest taki wydźwięk, bym powiedziała, w stylu Balenciaga Mer Unikatu, czy też yy, zapachu, który pokazywałam ostatnio w filmiku perfumy zapachy A Może Ocean, czyli Seaside Toni Gard. Taki klimat nadmorski, wieczny, morski bezkolońskości z szlachetnymi cytrusami w wersji nieodświeżaczowej. Dodatkowo ten zapach, o którym mówię, gdzie w ogóle się nie spodziewałam czegoś takiego po tym zapachu, jakby kupowałam zupełnie jakby z innym założeniem, po nazwie i tak dalej, chociaż kolorystyka kartonika zaraz pokażę, już może bardziej skłania ku takim klimatom powiedzmy niebieskim. Może ktoś już wie, kojarzy jaki flakonik z Jenny Glow ma kolor <laughs> niebieski, może tylko jeden, nie wiem, to może już wie. W każdym bądź razie to jest takie dla mnie trochę Balenciaga Mer Seaside, ale jakby z takim jeszcze klimatem takiego wiercącego proszku. I ten proszek dzisiaj mi trochę drażnił, ale po prostu może dla mnie to tak działa, bo jestem może trochę już podziębiona, nie wiem. Czasami tak po prostu mogą pewne rzeczy być takie zbyt ostre. Także ja przynajmniej tak mam, że potem się taka potrafię robić wrażliwa na zapachy. Zaraz pokażę zapach. Tutaj <laughs> mamy Seaside wspomniane z Toni Gard. To jest zupełnie ktoś ma ucięty obraz, ja już wspominałam wielokrotnie, należy dać opcję pełny obraz, żeby przez YouTube nie było to Yy, ucięty. Już momencik pokazuję ową niedrogą perełkę zapachową, bo już Balenciaga dla porównania nie pokażę, bo flakon yy, jest u mojej mamy. W sensie nie, że ja go tam zostawiłam jako mój, tylko to już jest mojej mamy flakonik. Także momencik. Tadam! <laughs> To jest ta niedroga. O, ale mi się świetnie zrobiło super światło, jak dałam ten flakonik. Cała się zrobiłam jakaś pomarańczowa. No nic, może mi to w ogóle go wyostrzy, czy nie? To jest marka Jenny Glow, a zapach się nazywa Forest Bluebell, czyli leśny dzwonek. Kolorystyka kartonika widać niebieska. O! <laughs> Fajnie łapie tą niebieskość, od razu jestem pomarańczowa. I powiem tak, zapach jest niebieski, chociaż ja się spodziewałam <laughs> czegoś leśnego, kwiatowo-leśnego, zupełnie czegoś innego. Ale muszę przyznać, że jest to dobry zapach i tutaj się nie przyczepię. Zaraz pokażę flakonik, momencik. Flakonik też jest niebieski. Także tak wygląda.
Nie wiem, czy wyostrzyło. Dziwne światło się robi, tutaj wszystko, nie wiem, ten flakon <laughs> jakoś tak dziwnie to wszystko. W każdym bądź razie akurat ten polecam. Dajcie znać, czy coś znacie z Jenny Glow. Trochę filmów się pojawiło ostatnio, ponieważ uważam, że no to jest takie trochę... Ja mam mieszane uczucie, ale jednak yy, biorąc pod uwagę, jak cudowny jest Blackberry and Bay, po prostu idealny. Idealny, on jest po prostu lepszy niż Blackberry od Jo Malone. Ma fenomenalną trwałość, doskonałą jakość, jest po prostu genialny. Jestem ciekawa, czy macie jakiegoś takiego największego ulubieńca z tej marki, czy znacie może Forest Bluebell. Koniecznie dawajcie znać, co znacie. Może akurat coś jest jeszcze wartego uwagi, czego ja nie poznałam. Trochę opinii już zebrałam. Część osób właśnie pisała pod filmikiem, gdzie przedstawiałam porównanie Blackberry i Berries and Oak z, Jo, z Jenny Glow. Jak również kiedyś był też taki filmik, gdzie w ogóle o, jakby mówiłam swoje zdanie, przedstawiałam swoje podejście, jeżeli chodzi o kwestię w ogóle Jenny Glow. Z tego co wiem, gdzieś za granicą, nie wiem czy Anglia, czy Irlandia, gdzieś są stacjonarnie. W Polsce stacjonarnie są w naturze, ale tylko część zapachów, no bardzo mała część, także, także tak. To tyle, co chciałam powiedzieć. Dla mnie cały czas numerem jeden jest zdecydowanie Blackberry and Bay. To jest taki zapach, gdzie ja mam trzydziestkę, ale pewnie sobie, no, raczej będę musiała mieć kolejny flakon, bo to jest po prostu fenomenalna perełka i na pewno znajdzie się w liście, w takim zestawieniu jedenastu najbardziej genialnych, niedrogich perełek zapachowych. Także dziękuję za uwagę i do kolejnego odcinka, jeżeli ostatnio na coś trafiliście, co jest niewątpliwą, niedrogą perełką zapachową, zapachem fenomenalnym za niewielkie pieniążki, koniecznie dawajcie znać. Chętnie się dowiem ja, chętnie się dowiedzą też inni widzowie. Także mam nadzieję, że to po prostu też będzie miejsce wymiany takimi informacjami. To tyle. <laughs>